Blisko miesiąc wcześniej niż przed rokiem ludzkość osiągnęła Dzień Długu Ekologicznego. To data, w której zapotrzebowanie populacji na zasoby i usługi ekologiczne przekracza to, co Ziemia może zregenerować. Pierwszy raz dług ekologiczny zanotowano w 1986 roku. Od tego czasu z roku na rok obchodzimy go coraz wcześniej, co oznacza, że wykorzystujemy zasoby naszej planety coraz szybciej. To znak, że ekologiczne zmiany, które rozpoczęły się już między innymi w Małopolsce, to krok w dobrą stronę.
Problem polityki klimatycznej w Małopolsce to poważne zjawisko, dlatego też zaangażowaliśmy się bardzo mocno w projekt Life dla Klimatu. To jest pierwszy pionierski projekt realizowany w Małopolsce, realizowany w Polsce tak naprawdę, który pozwala integrować działania związane z klimatem, przenosić je jeszcze niżej, bo z poziomu polityki regionalnej na powiat i na gminę. To daje nadzieję na rozwiązanie tego problemu. Z drugiej strony bardzo mocne zaangażowanie w odnawialne źródła energii, w promocję działań klimatycznych może, mam nadzieję, już niedługo przynieść efekt, ale żeby tak się stało, potrzeba jeszcze więcej pracy i pewnego takiego zrozumienia, czym jest nowy Zielony Ład dla Unii Europejskiej i jak ważny jest on, by przenieść go właśnie na grunt regionalny.
W ubiegłym roku pandemia i obostrzenia związane z COVID-19 spowodowały, że ludzkość zwolniła. Dzień Długu Ekologicznego przypadł dopiero na 22 sierpnia. Ekolodzy i specjaliści nie mają jednak wątpliwości, że był to jedynie chwilowy przystanek. Z roku na rok bowiem nasza planeta ma coraz mniej czasu na zregenerowanie zasobów wykorzystywanych przez człowieka. Przypomnieć o tym ma akcja Planeta nie jest na kredyt organizowana przez Światowy Fundusz na Rzecz Przyrody. To dobry moment, by zrozumieć, że odnawialne źródła energii i walka z niską emisją to konieczność, by Ziemia przetrwała kolejne lata.